Szanowni Państwo, w imieniu zarządu, zawodników sztabu szkoleniowego Łomżyńskiego Klubu Sportowego pragnę przywitać Was na prezentacji drużyny biało-czerwonych. Witam kibiców, sponsorów, przedstawicieli mediów przybyłych na dzisiejsze wyjątkowe wydarzenie. Witam również panią poseł.
Nasza drużyna jest sportowo najmocniejszą drużyną w lidze. I tutaj może jest to trochę nieskromne, ale na podstawie CV naszych zawodników, na podstawie tych wzmocnień, które robimy od tak naprawdę kilku lat i od tego, jak ta drużyna się buduje, można tak śmiało stwierdzić. Oczywiście jest to sport i różne są zawsze efekty i wyniki, bo czynników jest wiele różnych na to wpływających, ale sportowo ta drużyna jest bardzo silna i stać ją na wszystko. Na pewno liczymy na dobre efekty. Cele dla całej drużyny są postawione od początku sezonu i to się nie zmienia. Także jesteśmy pełni optymizmu. <laughs> Ciężko jest stwierdzić, jak to tak naprawdę się zakończy ten sezon. Liczymy na to, że skończy się dla nas pozytywnie. Drużyna cały czas rośnie i mamy tak naprawdę dobre miejsce wyjściowe do tego, żeby zrealizować nasze zadania.
Jesteśmy faworytem i to też czujemy od środka. Ta energia jest taka dosyć pozytywna. Myślę, że tu nikt nie bierze pod uwagę jakichś innych okoliczności niż awans. Strata punktowa na pewno nie jest mała do lidera, aczkolwiek w tym roku już jest i w poprzednich te miejsce jest premiowane też barażami, można wywalczyć sobie awans, tak więc no jesteśmy bardzo pozytywnie nastawieni. Wiadomo, że gdzieś tam jakieś małe problemy się zawsze pojawiają, czy to choroby, czy jakieś organizacyjne, no ale myślę, że ten cel, który jest przed nami postawiony, na pewno będziemy mocno do niego dążyć, w niego wierzymy. Każdy rywal na pewno będzie na 100% przygotowany do naszego meczu, każdy nas analizuje. Myślę, że na pewno ważne są te mecze z pierwszą trójką, z pierwszą czwórką, pierwszą piątką, ale żeby one były ważne, to musimy wygrać też te mecze z tymi drużynami teoretycznie słabszymi, które też będą ciężkie.
Ten okres przygotowawczy taki trochę utrudniony, dawno żeśmy nie mieli takiej zimy i radzimy sobie z tym. Narzekać trochę narzekamy na pogodę, na nawierzchnię. Mamy trochę problemów, jakieś drobne kontuzje, choroby. Nie wszyscy dzisiaj mogą dojść, bo muszą przede wszystkim zadbać o zdrowie, no ale myślę, że zrobiliśmy tyle, żeby w tej rundzie rewanżowej powalczyć o cel sportowy, czyli o awans. Wzmocniliśmy praktycznie trzema doświadczonymi zawodnikami, bo przyszedł Tymoteusz Klubs, to jest między innymi były zawodnik Lecha Poznań, wychowanek Lecha Poznań, który już grał na poziomie Ekstraklasy, więc można liczyć na jego doświadczenie. Marcin Stromecki, który ma ponad 300 występów na poziomie pierwszej ligi.
No i stary nowy zawodnik Hubert Mich, który był już wcześniej w Łomży i wrócił do nas z powrotem i wzmocnił naszą linię defensywną i myślę, że to są główne nasze wzmocnienia. Kibice muszą nas wspierać z trybun, to jest najważniejsza sprawa, bo sami nie wygramy, gramy dla kibiców i liczymy na to, że w rundzie wiosennej, mimo tego, że pogoda nie będzie jak bardzo sprzyjająca, bo zaczynamy 28 lutego, będą na naszym obiekcie i będą nas dopingować.
Miasto Łomża konsekwentnie wspiera finansowo, infrastrukturalnie Łomżyński Klub Sportowy. Wiemy, że już ponad 3 lata temu aktualny zarząd pokazał takie hasło: druga liga na stulecie. Niektórzy na początku uśmiechali się, nie każdy w to wierzył, ale udowadniają z roku na rok, że konsekwentnie dążą do tego upragnionego celu, do, można powiedzieć, należnego miejsca dla Łomży, jakim jest poziom drugiej ligi, czyli już poziom centralny i bardzo mocno w to wierzymy, wspieramy, będziemy kibicowali w każdym meczu po to, aby walczyć o te 3 punkty, bo to będzie kluczowe, aby konsekwentnie zdobywać te punkty, bo wiemy, że ta pozycja wyjściowa jest bardzo dobra. Punkt straty do miejsca barażowego, 7 punktów do miejsca, które daje bezpośredni awans, więc liczymy, że minimum te drugie miejsce ŁKS osiągnie, a później poprzez baraże wywalczy upragniony awans.
To jest kawał historii, miniony wiek, miniony wiek ogromnej determinacji, ogromnego zaangażowania, pracy, nie tylko zawodników, ale oczywiście trenerów, ale również wszystkich organizatorów, którzy wokół tej dyscypliny sportu bardzo dużo muszą poświęcić, aby zawodnicy odpowiednio się prezentowali. Ogromny hołd osobom, które się zasłużyły w ciągu tych minionych 100 lat dla Łomżyńskiego Klubu Sportowego. Niech ta piękna chwila trwa, a o przyszłość, jeśli by ktoś pytał, to przyszłość Łomżyńskiego Klubu Sportowego zaczyna się od dziś. To nowa karta historii. Życzę wytrwałości, tężyzny charakteru i cóż, niech Łomżyński Klub Sportowy trwa po wieki.
Jesteśmy z wami! ŁKS, jesteśmy z wami! Jesteśmy z wami! ŁKS, jesteśmy z wami! Jesteśmy z wami! ŁKS, jesteśmy z wami!